Magazyn Kontrasty, Kacper Kwiatkowski. Witam Państwa w studiu zaaranżowanym w salonie meblowym Ewro w Rawiczu, a dzisiejszymi gośćmi Życia Rawicza oraz Rawickiej TV jest pan Zbigniew Maciołek, szef Banku Żywności w Rawiczu.
Bardzo mi miło.
I ksiądz Gniewomir Kujawa, wikariusz z parafii Farnej.
Szczęść Boże.
Witam serdecznie. Okres świąteczny to okres wytężonej pracy nie tylko w samym kościele, ale również w organizacjach skupionych wokół niego. Chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać między innymi o tym, jak parafianie i cała parafia niesie pomoc najuboższym. Chodzi o Bank Żywności w Rawiczu.
Mhm.
Jest duże zainteresowanie pomocą niesioną przez tą instytucję?
Oczywiście jest bardzo duże zainteresowanie i dodałbym jeszcze do tego, że z dnia na dzień przybywa właśnie ludzi, którzy potrzebują naszej takiego wsparcia, takiej opieki żywnościowej.
A kto przychodzi do Banku Żywności i prosi o pomoc?
Ludzie, którzy przede wszystkim stracili pracę i coraz więcej tych ludzi takich jest zgłaszających się do nas. No i typowo ludzie ubodzy, gdzie mają emerytury czy renty bardzo, bardzo niskie, wielodzietne rodziny, samotni, bezdomni. Docieramy do ludzi, którzy są nawet gdzieś mieszkają w altankach, gdzieś na działkach ogrodniczych, tak to wygląda.
Czy do księży również zwracają się takie osoby z prośbą o pomoc?
Jak najbardziej przez okrągły rok i dobrze, że jest takie miejsce jak Bank Żywności, do którego można rzeczywiście takie osoby skierować, żeby ta pomoc nie była tylko i wyłącznie jednorazowa, ale też regularna. I do tego Bank Żywności stara się pomagać w sposób nie tylko udzielając jakichś paczek, ale słyszałem, że organizowane są także inne rodzaje pomocy, jak na przykład spotkanie z prawnikiem, czy ułatwianie gdzieś w ogóle takiej zaradności życiowej.
W jaki sposób pozyskujecie, nie wiem, czy to nazwać można sponsorów, ale te dary, które przekazujecie najuboższym?
No przede wszystkim pracujemy z Wielkopolskim Bankiem Żywności. To jest stowarzyszenie. No po prostu jesteśmy jakby częściowo uzależnieni też od nich i pozyskujemy od nich tą żywność. To jest przede wszystkim to oni są takim, można by było powiedzieć, motorem napędzającym. A po drugie, no to staramy się robić różne zbiórki świąteczne, tak jak na przykład teraz 4 i 5 kwietnia żeśmy zrobili tutaj na terenie Rawicza zbiórkę świąteczną żywności w rawickich sklepach. Tutaj jak.
Czy sklepy, właściciele tych sklepów przychylni są takim akcjom?
Tak, jak najbardziej. Także tu już współpracujemy od ładnych paru lat, także nie ma problemów z nimi, także
Ta współpraca opiera się również na pracy wolontariuszy.
Oczywiście, jak najbardziej, bo jeśli by nie wolontariusze ze szkół, gimnazjum, średnich szkół czy zawodowych, jeśli że wsparcia byśmy nie mieli z ich strony, no to nie bylibyśmy w stanie sami podołać tej pracy i
Tak więc jest stały zespół pracowników tego Banku Żywności, którzy również są wolontariuszami, a także na ten czas, kiedy są te różne zbiórki w marketach, wtedy przyłączają się do nas właśnie z różnych stron właśnie wolontariusze także.
no.
A jak ksiądz uważa, trudno jest przekonać młodzież do niesienia pomocy w dzisiejszych czasach?
Myślę, że to jest jeden też z bardzo dobrych sposobów w ogóle pracy z młodzieżą. Pokazywanie im bezinteresowności, dzielenia się, służby drugiemu człowiekowi. Myślę, że to jest bardzo dobra metoda wychowawcza.
Przypomnę, że tylko i wyłącznie na zasadzie wolontariatu. Tam te osoby, które spędzają po kilka godzin w marketach, rozdając ulotki i przyjmując te produkty, pracują całkowicie charytatywnie.
Oczywiście, oczywiście, jak najbardziej.
Non-profit.
I tak samo ci stali wolontariusze, którzy są w Banku Żywności, robimy to charytatywnie także.
A proszę mi powiedzieć, jakie są kryteria do tego, aby otrzymać taką pomoc?
Znaczy, przede wszystkim zarobki to jest podstawa. Nie mogą przekroczyć jakichś takich naszych danych, kryterium jakiegoś. To jest raz. W Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej muszą być zgłoszeni. No i w zależności z kim mieszkają, jeśli dana osoba się zgłasza do nas i okazuje się, że ona mieszka tam z teściową czy z byłą żoną, a jest wspólna kuchnia, no to wtedy te finanse, te dochody musimy podzielić na ilość osób i wtedy ustalamy, czy należy im się ta pomoc z naszej strony, czy nie. Przy okazji współpracujemy właśnie z tym Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej, gdzie przynajmniej raz do roku robimy taką weryfikację tych ludzi.
A zdarza się, że pomoc otrzymują osoby, które nie powinny jej otrzymywać?
Tak, tak. Jesteśmy szczególnie uczuleni na osoby, gdzie na przykład jest bardzo dużo dzieci. Dzieci są chore, kalekie, zarobki powiedzmy przekraczają ich w granicach 200 do 400 zł. No przynajmniej na ten okres świąteczny wspomagamy ich i chleb wydajemy przynajmniej ze 3 razy w tygodniu dla tych ludzi też.
Bardzo ważne też jest to indywidualne spotkanie z tymi ludźmi. I myślę, że dla niektórych z nich to też jest cenne, że ktoś się interesuje też ich życiowymi problemami, że jest ta rozmowa, że gdzieś tam jest też pochylenie się nad tym, że oni właśnie sobie z wieloma rzeczami nie radzą, ktoś z nimi rozmawia jako z osobą i to robi to z szacunkiem też, bo tak to też ta ekipa Banku Żywności robi.
Bank Żywności ma swoją siedzibę przy wałach Jarosława Dąbrowskiego.
Tak.
Była to dawna droga krajowa, obecnie gmina, niemniej ruch jest na niej spory. Bank Żywności planuje w najbliższym czasie zmienić swoją siedzibę?
No na pewno chcielibyśmy zmienić siedzibę, bo ja też oczywiście przejąłem ten bank żywności z dniem 1 stycznia tego roku i zwróciłem uwagę właśnie na to, że to jest trochę niebezpiecznie, bo jednak ludzie są blisko, blisko drogi i no jest dosyć duża ilość tych ludzi.
Pewien też dyskomfort stania tam na
No tak,
No więc
ulicy pewnie.
oczywiście.
właśnie, bo często jako mieszkańcy Rawicza obserwujemy, w szczególności te dni, które są przyjmowane i wydawane dary, że tych osób jest bardzo dużo. Czasami ta kolejka ma kilkanaście czy kilkadziesiąt metrów osób potrzebujących. A nie jest to taki pewien dyskomfort dla tych osób, które korzystają z pomocy banku?
No oczywiście, na pewno, bo osobiście rozmawiałem z kilkoma ludźmi, to właśnie zwrócili mi na to uwagę, no ale no mamy warunki takie, jakie mamy, no nie, pewnych rzeczy nie przeskoczymy. No, ja będę na pewno monitorował gdzieś, jakiś będzie nowy proboszcz czy do burmistrza, żeby po prostu wspólnie się spotkać i znaleźć miejsce może bardziej takie.
Ale chcąc czynić dobro, nic nie powinno nas hamować. Nie? Korzystamy z tych środków, jakie mamy, nie? Żeby tą miłością się dzielić i posiadanymi środkami. Tak, tutaj.
Tak.
Pomoc osobom ubogim, potrzebującym wydaje się najważniejszą taką ideą, która przyświeca papieżowi Franciszkowi. Nie dotyczy ona tylko wymiaru materialnego, ale również duchowego.
Pochylenie się nad całokształtem ubóstwa człowieka, to rzeczywiście papież Franciszek bardzo często podkreśla. Tym samym mówi o czymś, co istnieje w Kościele właściwie od samego początku, bo Kościół działa właściwie w takich trzech sferach. Dawania świadectwa, głoszenia słowa, przybliżania ludzi do Boga przez sprawowanie sakramentów i właśnie przez dzieła miłosierdzia, czynienie dobra, pomoc właśnie ubogim. I papież Franciszek mówi, to jest też właśnie bardzo ważny znak, kiedy Kościół, naśladując swojego Pana, który ukochał, no także właśnie stara się miłość nieść.
I takim dowodem na to może być chociażby działalność Banku Żywności.
I no myślę, że jest pięknym znakiem tutaj w naszej społeczności lokalnej, że ta wiara też przekłada się właśnie na czyny.
A tak nasuwa mi się pytanie, czy z Banku Żywności korzystają tylko i wyłącznie osoby, które aktywnie uczestniczą w życiu Kościoła, czy to są również z różnych innych środowisk?
No, jeśli mogę wypowiedzieć się na ten temat, to za złe mi podopieczni ci ludzie nie będą mieli, ale rzeczywiście jest chyba 90 parę procent ludzi, którzy przynajmniej ja osobiście nie widzę ich w kościele, ale nie chwaląc się, robię z nimi od czasu do czasu takie spotkania ewangelizacyjne, także może nie do końca rozmawiamy o Panu Bogu, ale rozmawiamy o wszystkim i może też o niczym, gdzieś tam wplatamy po trochę Pana Boga, nie? Także mam nadzieję, że chociaż już zauważyłem, że kilka osób się pojawia w kościele.
Czyli to też jest w pewnym sensie sukces.
To dzielenie tutaj tych darów staje się takim miejscem nadziei, nie? Że tutaj jest spotkanie właśnie cierpienia tych ludzi. No i no, Takiego też no, poniżenia też na całej linii, jak chodzi o ubóstwo materialne, to rzutuje także na pewno na to, że człowiekowi trudniej przeżywać duchowość. No i spotyka tutaj ludzi, którzy niosą miłość w czystej postaci Pana Boga i myślę, że to wtedy stwarza właśnie taką nadzieję, możliwość powstawania, nabierania ducha.
27 kwietnia wielkie wydarzenie, myślę, że w historii Kościoła, ale w szczególności chyba ważne wydarzenie dla wszystkich Polaków. Dzień kanonizacji między innymi papieża Jana Pawła II. To będzie dzień szczególny?
Wielka radość. A w kontekście mówienia o Banku Żywności, no to warto też przypomnieć słowa Jana Pawła II, który mówił bardzo wiele o wyobraźni miłosierdzia. On także już przed papieżem Franciszkiem często zabierał głos w sprawach społecznych, ujmował się za ludźmi, którzy byli w różny sposób właśnie dotknięci też biedą.
No i w szczególności chyba też papież Jan Paweł II angażował młodzież i skupiał ją bardzo mocno wokół siebie.
Tak. <laughs>
Kochał przede wszystkim młodzież i człowieka.
No, mamy Światowe Dni Młodzieży, no ale to też pokazuje, że ci wolontariusze, którzy działają w Banku Żywności, to też przeważnie są młode osoby, te, które widzimy w supermarketach chociażby w Rawickich.
Czują jakieś wewnętrzne przynaglenie, żeby właśnie tam iść i tak służyć.
Dobrze, dziękuję za rozmowę. Życzę wszystkim naszym telewidzom zdrowych, spokojnych świąt wielkanocnych, spędzonych w rodzinnej atmosferze. Myślę, że nasi goście przyłączają się również do tych życzeń. Do zobaczenia w kolejnym magazynie Kontrasty.